Do koleżanek mojej mamy, któreście po jej rozwodzie przychodziły do nas na imprezy na pocieszenie i zostawiły mnie i brata z pijącą matką. Któreście przychodziły, bo u Ewy będzie wódeczka, które zrobiłyście nam w domu filmy z aktorkami pierwszej klasy, któreście znikły, gdy moja mama przestała pić, które macie czelność przypominać mi, jaką Ewa była cudowną matką. Czy ja wam coś teraz przypominam? Czy prędzej usłyszę kulturalne od pani magister nie przypominam sobie? To, że już wtedy byłaś kobietą i matką, koleżanką mojej mamy, nie czyni żadnego dobra z chlewu, który regularnie zostawiałaś w cudu. Nie zasłaniaj się moim nieobecnym ojcem, nieobecność jest przeźroczysta. Zamiast pociechą byłaś karą, na którą nie zasłużyliśmy sobie. Czym sobie zasłużyłaś na to przypomnienie? Nie ośmieszaj się, pytając.